I ty, chłopcze, będziesz sobie stał tutaj. Siup. Dobra, dobra, ty już tak nie podpalaj się. No, kurde, rwie się do roboty ten gość. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i jestem na moim ptaku, wbiłem już nim 36 level, polatałem trochę po mapie, bo w sumie jak mogliście zobaczyć w poprzednim odcineczku wbiłem mu bardzo dużo energii, żeby właśnie nim latać i sporo tam pozwiedzałem i ogólnie znalazłem kilka tych notek, dzięki którym właśnie on tak dość w miarę szybko wbił level. W każdym razie, słuchajcie, zrobiłem sobie pancerz, mam nadzieję, że dobry pancerz wybrałem, znaczy wybrałem, no nie wybierałem żadnego pancerza, tylko po prostu zrobiłem to, co mogłem. Generalnie miałem nie nagrywać jeszcze, ale, bo chciałem sobie pozbierać troszeczkę materiałów, ale zobaczcie, co przyszło pod moją bramę. Czy ja mogę tu wylądować? Mogę. I wydaje mi się, że bylibyśmy w stanie to jakoś sobie oswoić fajnie. Ten jest pasywny, dobra, super. O, on się już wkurzył na mnie chyba. Mięso, jak coś to mięso mam na moim tym. No i zobaczmy, co on zrobi. Myślę, że nie powinno być problemu, żeby go oswoić. Zobaczcie, jaki on fajny kolor ma. Pisaliście mi, że dinozaury mają strasznie dziwne kolory, ale no nie wiem, ja pierwszy raz gram w tą grę, więc ciężko stwierdzić. Ale gdzieś czytałem o jakichś tam mutacjach właśnie kolorów w tej grze. Nie wiem, może dodali to jakoś niedawno czy coś. Ja pierwszy raz gram, więc ciężko stwierdzić. O Jezus, to tego nie było, słuchajcie. No, nie mogę trafić. Dobra, padł. Jaki on ma level? Ej, on ma 6. level tylko. A, to ja myślałem, że przyszedł do mnie alozaur na wyższym poziomie, szczerze mówiąc. Bo widziałem podobnego tam na plaży na 20 chyba 6 poziomie, o ile się nie mylę. I myślałem, że to właśnie ten przyszedł, ale chyba jednak się pomyliłem. Ale i tak nie jest źle, no słuchajcie. Widziałem, jak alozaur właśnie na 4. chyba poziomie pokonał Therizino na 30 poziomie na plaży. Tam sobie obserwowałem, bo o, zrobiłem sobie taką lunetkę. O, i mogę sprawdzać levele dinozaurów z daleka. No i szukałem generalnie Therizino, bo planuję oswoić Therizino w niedalekiej przyszłości. Więc generalnie szukam jakiegoś takiego w miarę, żeby miał jakiś w miarę wysoki poziom. Myślę, że bez problemu. I 2 levele dostanie, będzie miał 8 poziom. No nie jest to super, ale nie jest też źle, więc myślę, że jakoś tutaj Coś z nim zrobimy. Możemy go wykorzystać do walki po prostu. Będzie za nami chodził, jak będę raptorami jeździł, albo T-Rexem. O, bo zrobiłem sobie siodło na T-Rexa, bo tak jak mówiłem wcześniej, latałem tym gościem po notkach, żeby wbić nim level. No i ja też przy okazji wbiłem level, mam 78, więc mamy już siodło na T-Rexie, więc mamy no dość solidną grupę. Jeszcze dołączymy do tego Aluzaura, 4 raptory, T-Rex. No to mamy taką grupkę, którą mogę podbić świat, mi się wydaje. <laughs> Czy nie? No pewnie nie mogę podbić świata, ale myślę, że jestem dość mocny. No zobaczcie, i całkiem fajnie on wygląda, ma 8 level. Później sobie go nazwiemy. A teraz możemy wracać do bazy. On jest naprawdę mocny. Tak mi się wydaje, że aluzaury są bardzo, bardzo mocne. I w sumie możemy go tutaj zostawić na razie. Ciekawe, czy mogę siodło zrobić. Zaraz spróbuję znaleźć schemat na to. Jeszcze jedną rzecz wam chcę pokazać. Znalazłem w zrzucie parę rzeczy. Strzelbę znalazłem. I to nie jest schemat, tylko gotowa strzelba. Tak mi się wydaje. Nie jest napisane, że to jest schemat. Schematy są takie, o, takie blade. I znalazłem schemat na taką nietypową pikę. I zastanawiam się, czy to jest dobre, czy mam sobie to wykraftować, czy mi się to w ogóle do czegoś przyda. No bo tego jestem ciekawy. Dobra, słuchajcie, więc tak jak mówiłem, miałem nie nagrywać wcześniej, więc wracam do was po dość dłuższej przerwie, słuchajcie, dość dłuższej przerwie. Tego alozaura cały czas tutaj mam gdzieś, on tu powinien gdzieś stać. Odblokowałem sobie już siodło na niego, więc za niedługo sobie siodło wybudujemy. Zobaczcie, że już mi się zaczęły tutaj skałeczki pojawiać i wszystko, także spoko, bo nie wiedziałem w ogóle, czy to się będzie pojawiać, czy nie. No i pojawiają się rzeczywiście skałki, także spoko. No bo martwiłem się, że braknie mi w końcu materiałów któregoś dnia na mapie i tak dalej. I że będę musiał daleko latać, a dinozaury mają mało udźwigu i tak dalej. W każdym razie, słuchajcie, gadałem z ludźmi na Discordzie, no i podpowiedzieli mi, żebym wgrał sobie kilka modyfikacji do serwera. I powiększyłem sobie staczek, o zobaczcie tutaj. Możemy teraz stakować po 200 i połowę mniej to waży, więc teoretycznie no po prostu będziemy mogli troszeczkę więcej materiałów nosić. Oprócz tego mamy ulepszonego Spyglassa, co pokazuje mi jakieś takie inne ciekawe rzeczy, które mi się mogą przydać, to jest spoko. No ale mam jeszcze super strukturę czy coś takiego, no i słuchajcie, mamy mnóstwo tutaj jakichś nowych takich dziwnych rzeczy i nie jestem pewny, czy ja to chcę. Bo na przykład co to jest, nie? To ja nie mam bladego pojęcia, co to jest. I na zerowym levelu to możemy odblokować. Nie wiem, co to kurczę jest. W każdym razie, no ja generalnie tego nie muszę używać. Z tego co wiem, to tutaj wiecie, w ognisku na przykład jest więcej slotów, w skrzynkach jest więcej slotów, a struktury takie do budowania Można po prostu podnosić przez całą grę jakby. I jak go postawimy, to nie musimy go burzyć, tylko możemy go podnieść do ekwipunku i tak dalej. Więc to jest w sumie użyteczne, ale no ja kurde nie wiem, cały czas jakoś tak, kurde, no nie wiem, niezdecydowany jestem. Nie wiem, czy chcę to używać, czy nie. I nie wiem, no liczę na wasze wsparcie, słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. No ja na razie te modyfikacje mam, więc kto wie, może sobie będziemy tego używać. Jedna fajna rzecz, bo ogólnie to wszystko, co tutaj jest, mi się nie podoba, nie? To tutaj, to mi jest w ogóle do niczego niepotrzebne. Do niczego mi to nie jest potrzebne. To, że podnosić mogę struktury, nie potrzebuję tego. Ja mogę zniszczyć strukturę, odzyskać tam, nie wiem, 10% materiałów, nazbierać nowe, wybudować nowe. Nie potrzebuję tego. Ale jest tutaj fajna rzecz. O, tutaj, że możemy zbierać, mamy przedmiot taki, budyneczek jakiś, nie wiem co to jest, strukturę, która będzie zbierać przedmioty typu kupy i tak dalej. Więc wiecie, mógłbym sobie dać tego dinozaura, co kupę produkuje, czy nawóz. No i postawić coś takiego i żeby po prostu to do skrzynki pakowało cały czas kupy. I dzięki temu nie musiałbym, wiecie, zbierać z ziemi, klikać, kurde, bo za każdym razem jak próbuję, wiecie, spod dinozaura podnieść kupę, no to klikam i otwieram ekwipunek dinozaura i to jest takie wkurzające trochę, więc to by było spoko w sumie, więc może zostawię to, może to zostawię, słuchajcie. Kolejna rzecz, słuchajcie, to jest taka, że no ludzie mi podpowiedzieli, żebym zwiększył poziom trudności, bo jak zwiększę poziom trudności, to dinozaury na większych poziomach będą mi się pojawiać. No i tak zrobiłem, słuchajcie, tak zrobiłem. Aczkolwiek sprawdziłem tutaj dzikie dinozaury, nie wzrosły im levele, więc no prawdopodobnie będziemy musieli, słuchajcie, poczekać, aż nowe dinozaury po prostu się pojawią. Czekajcie, zobaczmy, jaki on ma poziom. 10, no więc właśnie. Prawdopodobnie będziemy musieli poczekać po prostu, aż nowe dinozaury się pojawią i pojawią się na wyższym poziomie. Nie mam bladego pojęcia, słuchajcie, jak to działa, ale ludzie mi kazali zwiększyć poziom. Ja w sumie to teraz już na tym poziomie, jak jestem, jak już mam bazę i tak dalej, to wydaje mi się, że mogę coś takiego zrobić, żeby zwiększyć poziom, bo ja się przynajmniej troszeczkę bardziej będę męczył z oswajaniem tych wszystkich dino i tak dalej, nie? O, czekajcie, na przykład tam mamy Terizino. Jeszcze nie mam tej ulepszonej lornetki, ale... Gdzie on jest? Tu jest? No, on ma 13 poziom. Więc no, będziemy musieli prawdopodobnie pozabijać tutaj dinozaury i dopiero później one się nam będą pojawiać lepsze jakby, nie? Nie mam pojęcia, słuchajcie. No zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie poziom trudności zwiększyłem. Dobrze w sumie, z jednej strony dobrze, że dinozaury, które tutaj w okolicy mam, od razu nie podniósł się ich poziom, no bo w sumie mógłbym mieć leciutko. Przekichane bym miał, gdyby miały wyższy poziom, no bo ja mam dinozaury na 30 levelach, więc moje dinozaury są znacznie słabsze. Wiecie co? W sumie sprawdzę jeszcze komentarze, bo ktoś tam prosił, żebym nazwał. Słuchajcie, ten dinozaur będzie się nazywał Karol.
Tego nazwiemy Ponczuś. O, nie ma A, nie ma O. I S też nie ma. Dobra, będzie Paczuś. Paczus. <laughs> Paczus. No ale dobra, no nieważne na razie. Na razie nieważne, słuchajcie. Chyba mamy w ogóle wszystkie dinozaury już nazwane, oprócz tych trzech raptorów. Więc w sumie to jest dobrze. W sumie to dobrze. W sumie to dobrze. Słuchajcie, ja sobie już tutaj przygotowałem platformy. Niestety to są platformy zwykłe, to nie są te takie zmodyfikowane platformy, więc ich nie będę mógł przenieść później, ale wiecie co, nie przejmuję się tym, nie szkodzi. Szczerze zastanawiam się w ogóle, czy będę tych platform używał, ale może, kto wie, może to będę używał. Może to będę używał. No i teraz tak, słuchajcie, zrobimy sobie od tego miejsca, pięknie, to będzie nasza platforma, słuchajcie. Na tej platformie będziemy budować nasze farmy. I tu jak będzie trzeba, no to słuchajcie, będziemy sobie ją powiększać w tamtę stronę. Domek prawdopodobnie zburzę, bo domku tutaj nie będę chciał mieć. Tylko zrobimy sobie tutaj od farmy albo z boku tutaj koło farmy schody i platformę tam na tą skałę i na tej skale wybudujemy wielki domek. I to będzie, słuchajcie, mój plan. Teraz możemy przejść, żeby wybudować sobie tu kilka farm. Mam 11. Więc myślę, że nie będzie tutaj tragedii. W sumie to zrobimy sobie odstęp od ściany, żebyśmy mogli w sumie ściankę postawić, bo prawdopodobnie zabuduję to szkłem kiedyś w przyszłości. Tak mi się wydaje, bo tak się chyba szklarnię buduje, słuchajcie. Możemy to wybudować maksymalnie blisko jak się da. Chociaż nie wiem, nie jestem pewny, jak to wyjdzie w stosunku do drugiego brzegu. No ale zobaczymy. No, tutaj mamy taką większą przerwę, ale to nie szkodzi, słuchajcie, to nie szkodzi. Chociaż może lepiej by było, żeby z tej strony była przerwa, bo tutaj z tej strony bym chciał schody zrobić. Ale to nie szkodzi, słuchajcie, nie szkodzi, ja się tym nie przejmuję. Wybudujmy sobie kolejną linię farm. Dobra, tyle farm mamy. Wiecie co, ja może jeszcze dorobię 4 farmy i może bym dorobił tutaj jeszcze troszeczkę platform. I posadzimy sobie jakieś nasionka. Tylko ja nie jestem pewny, jakie nasionka mam. Na pewno chcę posadzić narkoberki i może majoberki. W zasadzie to majoberki się to nazywało, ale ja na to mówię majoberki, więc może coś takiego jakoś ogarniemy. Tylko potrzebuję jeszcze kupę mieć. Tu zobaczcie, w ogóle metalu pozbierałem. Dość sporo metalu zbierałem. Oj, przeciążony jestem. Wiecie co? Ja to zostawię tutaj. A, nie mogę tego wcisnąć tam. Dobra, to zrobimy tak.
Dobra, słuchajcie, dorobiłem tutaj platformy, dorobimy sobie jeszcze farmy. A, to jest ten spyglass mój nowy, zobaczcie, tutaj sobie mogę go używać w ten sposób. A czy ja mogę przybliżyć? A mogę w ten sposób przybliżyć. A to ciekawe, bo w sumie to jest lepsze, bo nie mam takiego ograniczonego ruchu. Ale zobaczcie, że wszystkie dinozaury mi podświetla. Ej, zobaczcie, ile ja ryb tu mam. Czy ja tu mam jakieś piranie? <gasps> Pirania się pojawiła. To chyba przez to, że poziom trudności zmieniłem. Ale czemu na drugim levelu? Bo to jest drugi level chyba. Dobra, fajny, fajny ten spyglass. Zobaczymy, może zrobimy z niego użytek. A czekajcie, co się stało? Czemu mi cały czas podświetla się wszystko? O, dobra, zniknęło już. O nie, jednak cały czas się podświetla. Chyba cały czas trzymam w ręce tego spyglassa. Dobra. Mamy 15 farm, słuchajcie. Co jest grane? Jak to wyłączyć? A, dobra, wyłączyłem to już. A właśnie, jeszcze zrobiłem chitynowy pancerz. Myślę, że na razie może być. Myślę, że na razie może być. Dobra, posadźmy sobie posadźmy sobie jakieś nasionka. Tylko jakie ja nasionka mam? Musimy zobaczyć. Steamberki, to może nie. Amarberki, narkoberki, to sobie na pewno posadzimy. Ziemniaki. W sumie marchewkę, o, marchewkę bym posadził. Cytrynę. Wiecie co, może jedną cytrynę sobie posadzimy, nie? Jedną cytrynę, może z dwie marchewki. Nie wiem, kurde, nikt mi nie mówił nic o kukurydzy. I jeszcze kilka majoberek. Więc zrobimy cytrynę, marchewkę, narkoberki, mejoberki. Dobra, to na razie wystarczy. Jak coś, to będziemy powiększać farmę, słuchajcie. Tylko że problem jest teraz taki, że ja muszę upolować coś. Coś muszę upolować, żeby nawóz produkować. I to się chyba nazywało fomia, czy coś takiego. Dobra, pięknie. Mamy tak. 7 chyba narkoberek, 4 mejoberki, 3 marchewki i jedną cytrynę. Myślę, że to na razie wystarczy. Myślę, że to na razie wystarczy. Co ty tu robisz? Chyba mi nie zjadł nasionka, nie? Dobra, musimy teraz złapać fomię. Tylko że ja zwiększyłem poziom trudności. Szczerze, to się teraz trochę bardziej cykam. Trochę bardziej się cykam niż wcześniej. W ogóle wylatywać gdziekolwiek. No ale spróbujmy, no, spróbujmy. Mamy nowego Spyglassa, słuchajcie, stanę gdzieś na kamyczku, spróbujemy zlokalizować sobie coś i jakoś to będzie, myślę. W sumie można sobie odpalić tego Spyglassa, zobaczcie. I można sobie latać z nim. No to jest trochę to jest OP. I zobaczcie, można sobie już tak sprawdzać, co się nam tutaj porespiło, nie? Dilophosaur level 3, level 4. No ten poziom trudności jak na razie nic nie zmienił. Na razie nic nie zmienił, słuchajcie. 14, 19, 8. No bardzo, bardzo niskie levele mają. Bardzo niskie levele mają.
Tylko czy ja tutaj znajdę fomię? To jest trochę to jest głupie, że podświetla tych dinozaurów wszystkich, bo wszystko widzę z daleka i w ogóle. Ale nie wiem, no słuchajcie, no dajcie znać, co w ogóle myślicie o tych modyfikacjach, bo ja mogę szczerze mówiąc grać w ogóle bez modyfikacji. Mi to jest bez znaczenia. Aczkolwiek to troszeczkę może usprawnić moją rozgrywkę. Zobaczcie, Rex na poziomie 4, do oswojenia w sumie. To w bardzo łatwy sposób. Zobaczcie, że tu nie ma żadnego dinozaura w okolicy. Moglibyśmy sobie oswoić tego Rexa. Ale nie o to chodzi, nie o to chodzi, nie o Rexa nam chodzi. Słuchajcie, następny dinozaur, jakiego chcę oswoić, to jest Therizino. I chciałbym znaleźć Therizino na w miarę wysokim poziomie. Czy to jest Fomia tam? Fomia level 1. Oj, oj, oj. Ja nie jestem pewny, czy ja mogę ją złapać Argentiną. Mogę. Super. Dobra, myślę, że nawet na levelu pierwszym wystarczy, słuchajcie. Nie ma to chyba aż takiego dużego znaczenia, bo to i tak ten gość będzie produkował nam kupę. I zobaczcie, ja mam jakieś koordynacje w lewym górnym rogu, a to pewnie przez Spyglassa. O właśnie, jak to wyłączę, to to zniknie. W sumie to spoko. O kurde, zmęczyłem się. Dobrze, że za murem spadnę. Dobra, Stachu, odpocznij sobie tu. Ja ci dodam, wiesz co, ja ci dodam do wagi punkcik. Gdzie ta fomia jest? Ciekawe, ile będę potrzebował. A właśnie, bo ja mogę chyba tym sprawdzić wszystko, nie? Torpor, zobaczcie, 240 torporu. Wydaje mi się, że nawet jedna strzałka na to wystarczy. O ile się nie mylę. Możemy to sprawdzić, słuchajcie. Zobaczymy, ile torporu mi to da, tylko zobaczcie, bo ja tutaj mam asystę. Już bym sobie mógł spierniczyć. Okej. A jak się to oswaja w ogóle? Czy to się oswaja pasywnie? Nie, to trzeba uspać, dobra. No to strzelimy mu raz w głowę. O, no i zobaczcie, 240 torporów poszło jednym strzałem, także spoko. I tu musimy mu wsadzić jakieś berki, okej. Mogą być mejoberki. Pięknie, 0 do poziomów, no bo niestety ma pierwszy poziom. Ja nie pamiętam, jak to się robi. Kurde, jak go nazwać? O, okej, nazwiemy go Tigrys. Zgadza się. Tigrys, będziesz nam kubkę robił. Cieszysz się? <laughs> Nieźle, nieźle. Dobra, teraz tak, weźmy sobie Stasia, Stachu, dawaj. Idziemy z Tigrysem pod farmę. Chociaż wiecie co? O, w miarę szybki jest, chociaż szczerze mógłbym go złapać po prostu. Chodź. I ty, chłopcze, będziesz sobie stał tutaj. Siup.
Dobra, dobra, ty już tak nie podpalaj się. No kurde, rwie się do roboty ten gość. Strasznie. Nie wiem, jakie berki do niego potrzebuję, żeby on kubkę robił, ale zaraz sobie to sprawdzimy. Wydaje mi się, że to są te berki białe. Jeśli dobrze mówię. Mam nadzieję. Ale zobaczę w ogóle, jak się tutaj popsuły te berki. Miałem tutaj po 100, a mam po 60, więc no, sporo tych berek się zepsuło. Dobra, ale sprawdźmy tego chłopa, jak to tutaj wygląda. Czy on zrobi kubkę? O, robi kubkę, widzicie? Dajmy mu też inne berki, żeby się najadł. No i zobaczcie, ile mamy kupy. I tą kupę będziemy musieli wykorzystywać, słuchajcie, właśnie do... Czy to się stakuje z tym? Nie. Będziemy musieli to wykorzystywać, słuchajcie, właśnie do farmy. No dobra, mamy ponawożone, słuchajcie, jako tako ponawożone mamy. Więc teraz musimy zrobić wodociąg tutaj jeszcze na szybciutko. I jakieś rury ja już tutaj mam, więc zacząć sobie będziemy mogli. Pięknie, w sumie ten zbiornik też sobie mogę podłączyć. No i dobra. Zaczniemy od wodociągu i wodociąg sobie zrobimy troszkę dalej i może tu, w tym miejscu. Albo nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Podnieś kamienny wodociąg. No nie, no musimy to zrobić tu, w tym miejscu, między tymi dwoma farmami, tak mi się wydaje. Pięknie. I teraz weźmiemy sobie... Potrzebujemy więcej rurek. Musimy tu skośną rurkę zrobić, więc zrobimy sobie skośną rureczkę. To jest przekątna rurka. W pierwszej kolejności umieścimy sobie tutaj taką. O, właśnie. Teraz umieścimy sobie to. I widzicie, tu już nam będzie podlewało. Super. Chociaż troszeczkę to jest takie dość krótkie, ale zobaczcie, że jak damy rurę, to już jest git. Teraz damy sobie to i już jest git. I teraz damy sobie kolejną rurę. Ej, właśnie, czy ja bym mógł zrobić tak? Czekajcie, patrz. O, patrzcie, mogę zrobić w ten sposób. A czy mógłbym na przykład zrobić... Tu mamy elastyczną rurę, czekajcie, musimy zrobić prostą rurę. To jest przekątna akurat, dobra, tu jest prosta rura. Ja bym chciał to na bok zrobić, widzicie? Ja to mogę tylko prosto zrobić. Ciekawe dlaczego. No ale w sumie czekajcie, jakbyśmy zrobili prostą rurę tu i potem byśmy sobie zrobili prostą rurę Na bok? Halo? Na bok? Tu? Nie mogę? Czemu tak się nie da? Można podnieść w przeciągu 15 sekund. Dobra, podnosimy to. Wiecie, dla mnie to bez różnicy. Jakbym chciał, żeby to fajnie wyglądało w miarę tak estetycznie. Więc... Kurde, przeklęta mgła, nic kompletnie nie widać. Dobra, słuchajcie, za czwartym razem się udało <laughs> w końcu to równo jakoś podłączyć. Wydaje mi się, że może być. Tu sobie będziemy mogli dorobić jeszcze farmy, które będą też podlewane, nie będę się musiał tym przejmować. Aczkolwiek, no po raz kolejny nie zrobiłem sobie tutaj czwórniczka, jakbym chciał kiedyś w przyszłości powiększać farmę, ale w sumie to nie będzie takie chyba trudne do przerobienia, bo nawet jeśli musiałbym zniszczyć to wszystko, to i tak źródełko mam już prosto ustawione, więc to jest tylko kwestia podłączenia rurek. Nie muszę ustawiać tego, no bo chciałem mieć wszystko równo, nie? Chciałem mieć wszystko równo. Tutaj w sumie nie jest aż tak bardzo równo, ale w sumie też nie jest jakoś bardzo krzywo. No to sobie będzie tutaj powoli rosło. No mam nadzieję, że coś z tego będzie, słuchajcie. Zastanawiam się właśnie, kurde, jak to zrobić teraz z tym gościem. Jemu pakujemy wszystkie punkty w jedzenie. I on już nie ma jedzenia, super. Może powinienem wybudować jakieś... Może powinienem mu jakąś zagródkę wybudować, słuchajcie, gdzieś, gdzie są krzaczki, na przykład tutaj koło farmy i włączyć mu wędrowanie, żeby on sobie sam zbierał jagódki. To by w sumie zdało egzamin, wybudowalibyśmy mu tu zagrodę i on by sobie mógł tutaj zbierać. To by mogło się udać. No ale dobra, słuchajcie, no mamy farmę, myślę, że ona sobie tutaj będzie już powolutku rosła. Mam nadzieję, że przypilnuję ją na tyle, że nie zepsuje się to wszystko, tylko ładnie będzie rosło i dawać jagódki, będzie dużo jagódek i marchewek i cytrynki, więc mam nadzieję, że to wszystko się uda. Oprócz tego złapaliśmy alozaura, także no ja jestem w miarę zadowolony. Możecie dać znać, co myślicie o tych modyfikacjach wszystkich, bo no ja szczerze mówiąc to nie wiem, jak mam do tego podejść. To mi się podoba, to jest w sumie spoko ta lornetka, no bo w sumie możemy ją mieć cały czas włączoną teoretycznie, aczkolwiek to też jest takie trochę, no takie trochę, no nie wiem, słuchajcie, dajcie znać, bo jak coś, to ja wyłączę wszystkie te modyfikacje i będę grał po prostu bez modyfikacji. Aczkolwiek wiecie co, tą jedną bym se zostawił, co staki delikatnie zwiększa, no bo będę mógł więcej stakować sobie do szafek, także a zwiększa mi tylko o 100. Wiecie, miałem wcześniej stack 100, teraz mam stack 200, więc nie jest to jakieś, wiecie, super, super, super OP, tylko takie w miarę zbalansowane mi się wydaje.
Dajcie znać, co o tym myślicie, a ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!